Vlogmas dzień trzynasty i mamy piątek trzynastego. Leo jeszcze śpi, ja już zjadłam śniadanie i zrobiłam sobie kawkę. Nadrabiam vlogmasy na YouTubie i dzisiaj będę szła na świąteczne paznokcie. Teraz sobie otworzymy kalendarz, zobaczymy, co będzie pod trzynastką. Mamy trzynastkę. Po opakowaniu można stwierdzić, że to będzie albo pomadka, albo błyszczyk, może kredka, albo wreszcie tusz do rzęs, bo mi się kończy mój. Wow! Błyszczyk! Ale patrzcie, jest pełnowymiarowy, więc super, bo do tej pory z tego co kojarzę, przynajmniej błyszczyk miałam miniaturowy, bo pomadki chyba były pełnowymiarowe, ale patrzcie, jaki kolorek, taki czekoladowy. Zesłoczujmy. Wow! No, czekoladka. Przetestujemy go później, ale jak na razie mi się podoba. No nie wiem, czy nie jest odrobinę za ciemny jak dla mnie, ale no zobaczymy, jakoś to ugram. Pachnie nawet ładnie, ale no super. Pełnowymiarowy błyszczyk. Wracam do Was już ogarnięta. W międzyczasie też Leoś wstał o jedenastej dziesięć. Mm, już też zdążył zjeść i też go ogarnęłam, tak? Mm, I przetestujemy sobie teraz ten błyszczyk. No jestem ciekawa, jak będzie wyglądał. Bardzo delikatnie się go nakłada. Powiem Wam, że on tak na żywo, jeszcze go dołożę, bo naprawdę mało się go nałożyło. Jak dla mnie, no to słabo się świeci. Jak na błyszczyk oczywiście. Wygląda ładnie. Podoba mi się. Tak na żywo. W kamerze trochę może bardziej mm, taki brązowy, mocno brązowy, taki tofi może nawet. Ale wygląda ok. Nawet do, do tego makijażu spoko. Tutaj ten gentleman taki ma outfit dzisiaj, też brązowy. Tak, skarbie? No pięknie wyglądasz, takie grzybki masz, tak? Na body.
A zanim jeszcze na macie styrta jego ubrań, muszę to posegregować i wystawić na Vinted. No tyle ma tych ubranek. No i muszę właśnie w końcu się zabrać za to, posegregować, wystawić właśnie w różnych rozmiarach. No i właśnie, żeby już ci zostawić, Leoś, te ubranka, które ty nosisz, żebyś miał pod, rę- pod ręką. No tak, malutki. I pójdziemy zaraz na spacer. Chcesz na spacer? Pójdziemy na spacerek? Zjem jeszcze sobie szybko owsiankę nocną. I zaraz pójdziemy na spacer, ok, Leoś? Bo ty już zjadłeś, mama szybko zje. Właśnie zjadłam i tak patrzę na ten błyszczyk. No i powiem Wam, że jak dla mnie to jest matowa pomadka w płynie. To nie jest błyszczyk, a było podpisane jako błyszczyk, lip gloss. Więc no tutaj im nie wyszło. No i w sumie muszę się zastanowić, czy ja będę, yy, będę nakładać ten błyszczyk tak na co dzień, bo jest on no zdecydowanie taki ciemniejszy niż ja zazwyczaj wybieram. No wolę zdecydowanie jaśniejsze kolory, albo takie jasne beże, albo róże i to po prostu czuję się w tym najlepiej. Ogólnie no nie wygląda to jakoś źle, tylko no inaczej, także się zastanowię. No ale zdecydowanie to nie jest błyszczyk. No sami zobaczcie. No to jest matowa pomadka. Psiknę się jeszcze perfumami i już, Leoś, ubieramy się i wychodzimy, ok? Dobra. Które dzisiaj? <laughs> Dobra. Padło na Pink Sugar. Zapomniałam, że pranie mi się robi i będzie gotowe za piętnaście minut, więc jeszcze tutaj Wam coś nagram. Usiedliśmy sobie z Leosiem pod choinką i mam taką myśl właśnie w głowie a propos tego, że wychodzę na paznokcie później. I chodzi mi o to, że mm, Marcin później właśnie wraca z pracy i on zostaje z Leo, a ja idę na paznokcie. No i to jest normalna rzecz, tak? Tylko że niektórzy tak mówią, e, Na przykład, e, o, jak fajnie, że mąż ci pomaga przy dziecku. I jak ja to słyszę, to po prostu coś się we mnie gotuje. No bo przepraszam bardzo, jakie pomaga? No jakie pomaga? To jest tak samo jego dziecko. Mm, I dlaczego y, się mówi, że mąż, tata pomaga przy dziecku mamie? No dziecko jest ich wspólne, a nie tylko mamy. Mm, także po prostu nie mogę y, tego słuchać i aż wywracam oczami, jak słyszę, że ktoś tak mówi. Mm, od razu po prostu prostuję, y, do kogoś, jak ktoś tak powie i, i mówię, że to jest jego dziecko, on się po prostu zajmuje swoim dzieckiem, nie że pomaga mi. I to jest naprawdę przykre, że nawet y, pewnie większość osób nawet do tej pory y, ma taką myśl, na przykład widzi tatę y, na spacerze z dzieckiem i sobie myśli, Boże, jaki super tata, normalnie tata na medal, y, Jezu, jak on się dzieckiem zajmuje. A gdy się widzi mamę na spacerze, no to raczej ma się takie mm, normalka, że jakby robi to, co musi robić, wiesz, musi się zajmować dzieckiem. I tu nie chodzi o to, żeby komukolwiek bić brawa, że zajmuje się dzieckiem. Nie, to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że dlaczego jak robi coś mama, nie wiem, bawi się z dzieckiem, czyta mu, zajmuje się nim przez cały dzień, e, właśnie karmi, przebiera i te wszystkie inne czynności i wychodzi właśnie na spacer, no to to jest po prostu norma. A jak tata to robi, to nagle wielkie oklaski. No to jest naprawdę dla mnie totalny absurd. Zresztą dla Marcina tak samo. I on nawet sam chce później się zajmować Leo, jak wróci z pracy, żebym raz, żebym po prostu mogła wtedy trochę odpocząć, zająć się swoimi sprawami, ale też dlatego, bo on właśnie chce. On chce z nim spędzić czas, on chce się nim zająć. Tak malutki, no. I, i właśnie on chce zbudować tą więź z nim. I właśnie tak samo w nocy, jak Leo wstawał na karmienie raz lub no nie wiem, nad ranem właśnie jest głodny, no to, to też Marcin go karmi. I, I na weekend, no to też głównie wszystkie te czynności, przebieranie, karmienie, to robi Marcin. No bo on wtedy ma ten czas, nie jest w pracy i on chce się zająć dzieckiem, no żeby właśnie zbudować z nim więź, żeby Leo też wiedział, że ma i mamę, i tatę, a nie, że tata nic nie zrobi. No nie, nie ma tak.
I wiadomo, na weekend no to też bawimy się z nim razem, spędzamy rodzinnie czas, wychodzimy na spacer. Także no tak powinno być, a nie, że tata pomaga przy dziecku. No nie, tata się zajmuje swoim dzieckiem, po prostu. I ja uważam, że to jest właśnie bardzo dobre i zdrowe podejście. I tak samo, no moim zdaniem każdy ojciec tak powinien się właśnie zachowywać, a nie po prostu wszystko na, na mamę przynosić, tak Leoś? A Leoś bardzo lubi, jak tata się nim zajmuje, tak? Lubisz, jak się tata zajmuje i mama, bo masz rodziców, tak? <laughs> Skarbeńku. No i to też jest właśnie fajne, że ja nie muszę się totalnie, nie wiem, martwić, że ja jestem całkowicie uwiązana właśnie z Leo, że nie mogę nigdzie wyjść, bo on zaraz właśnie będzie tak do mnie tylko przywiązany, że nie będzie chciał z nikim innym zostać. I on po prostu, y, przez to, że Marcin y, też się nim zajmuje, to nie ma problemu właśnie, że ja gdzieś wyjdę i tak dalej. No a czasem no, słyszę naprawdę różne historie, że tak się dzieje, że nagle nie ma tej mamy i po prostu dziecko wpada w rozpacz. A to też jest właśnie no, przykre dla tego dziecka. Dlatego no, my po prostu razem wycho- wychowujemy naszego syna. I tak powinno być. Czy nie, skarbie? <laughs> No tak, kochanie moje piękne. Dobra, czekamy, bo to pranie się robi. Zaraz powinno się skończyć, rozwiesimy i pójdziemy na spacerek. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, słoneczko świeci, tak? No, się chłopaczek dotleni, mój synek piękniutki. Właśnie wróciliśmy ze spacerku, tak, Leoś? Ja teraz sobie zrobię pokrzywę i zabieram się za segregowanie twoich ubrań. No, jeszcze muszę składać twoje ubrania. Jeszcze trochę tak poskładam, co? Potem sobie sam będziesz składał, gościu. No tak. Cudaczku piękny. Pospałeś sobie na spacerku, co? No pewnie, że tak. Leoś leży na macie. Ja zrobiłam sobie właśnie pokrzywę. No i zabieram się za segregowanie jego rzeczy i składanie. Niektóre rzeczy mam już y, złożone, y, ale no po prostu tego jest multum, więc muszę w końcu to zrobić. No dajcie znać, czy u Was też jest taki problem z segregowaniem i składaniem właśnie rzeczy.
Bo to po prostu ciągle jest jakaś styrta. To po prostu mnie tak no, denerwuje i ciągle mam to z tyłu głowy, yy, że jest to nieposkładane. No ale tak się nie chce tego robić. Jeszcze jest tyle innych rzeczy zawsze do zrobienia. Mm. A właśnie, mam patrzeć jaki to rozmiar, bo to nie chodzi tylko o składanie, tylko jeszcze chcę posegregować jego rzeczy, które są właśnie już małe i wystawię na Vinted rzeczy, więc jeżeli ktoś chce sobie zerknąć i, i skorzystać, no to właśnie mm, napiszę Wam tutaj mój nick do Vinted i też w opisie podlinkuję. No to zabieramy się do roboty. No, jeszcze zrobić pranie. Mogę robić pranie, nie ma problemu. Nastawię pranie, nawet rozwieszę, ale potem to rozwieszać i składać te rzeczy, no to po prostu nie, nienawidzę tego, nie chce mi się tego robić. Zresztą Marcinowi też nie. I, i nam się zbiera taka styrta i potem po prostu toniemy w tych rzeczach i pewnie większość z Was tak ma. No i, i potem trzeba więcej czasu poświęcić, żeby to wszystko złożyć, bo to właśnie nie chodzi tylko o ubranka nawet Leo, tylko właśnie też o nasze. Ale dobra, nasze ogólnie są, większość jest poskładanych, ale no muszę jeszcze jego poskładać, bo no tak to jest, więc zabieram się do roboty. Już wróciłam z paznokci, zrobiłam sobie takie śnieżynki. No mega mi się podobają i Marcinowi też się spodobały. Dajcie znać w komentarzu, jakie Wy zrobi- zrobiłyście w tym roku paznokcie, bo jestem bardzo ciekawa. Dostałam jeszcze prezencik, oliwkę do paznokci, więc fajnie. I teraz zabieram się za kolację dla nas. Jakieś kanapki zrobię i zimową herbatkę.
Jedna z Was prosiła o przepis na herbatę zimową, więc y, pokażę Wam mega prosty przepis, ale praktycznie najlepszy. Taką robię najczęściej, już mi się tam woda gotuje. Przede wszystkim muszą być wielkie kufle i, co jest też bardzo ważne, herbata liściasta czarna. Ja tutaj mam czarną z pomarańczą, więc też super. I no przeważnie z herbaty czarnej, moim zdaniem taka zimowa herbata będzie najlepsza. Więc tutaj sobie biorę do takich zaparzaczy dość sporo tej herbaty, bo też to są duże kufle. Mają po pięćset mililitrów. Ogólnie my herbaty kupujemy tylko liściaste i mamy dużo właśnie, czy to takich mm, zaparzaczy mniejszych, czy właśnie jakiś taki dzbaneczek, czy teraz też dostałam od brata, też już Wam pokazywałam taki ładny porcelanowy czajniczek, bo herbaty liściaste są zdrowsze niż takie herbaty w torebkach w plastiku, więc no kupujcie takie. Także tu mamy. Już wszystko sobie oczywiście umyłam. I tak, czekam, aż mi się woda właśnie zagotuje. W międzyczasie obieram imbir i to bardzo dużo imbiru. Imbir już sobie pokroiłam w takie plasterki. No i wrzucam pół na pół i zalewam. I teraz trzeba poczekać, zanim wrzucimy jakiekolwiek owoce i miód, więc czekamy. To już w zależności od tego też jakby od parzenia, czy chcecie mieć mocniejszą herbatę, czy słabszą, więc tyle czekajcie, ile uważacie. Oczywiście jak będziecie wrzucać, no to herbata musi być gorąca, więc jakby też no, pamiętajcie o tym, żeby do zimnej nie wrzucić tych rzeczy. Już trochę odczekałam, więc zabieram się za krojenie pomarańczy.
To odgłosy to mój synek, który wstał niedawno i sobie gada i się śmieje. Ale pięknie pachnie pomarańcza, jaka soczysta. Kroję najpierw takie plastry okrągłe, potem na pół. I będziemy teraz w te pomarańcze wbijać goździki. Goździki już tak wbite i wyciągamy herbatę. Wkładamy pomarańczki z goździkami. Wrzucamy też kilka goździków, po kilka do herbaty, bo goździki są bardzo zdrowe i warto je też y, żuć. Poczytajcie o tym naprawdę. Więc jak pijecie herbatę, to też tak luzem wrzućcie kilka goździków i pożujcie kilka. No, niektóre mogą być naprawdę ostre, ale warto dla zdrowia y, je pożuć. I jeszcze tutaj mam kawałek pomarańczy i wyciskam ten sok. To też jest bardzo ważne. No niby herbata, no niby nic takiego skomplikowanego, w sensie taka nawet zimowa, ale no uwierzcie mi, że nie zawsze smakuje tak bardzo dobrze, więc ja tutaj robię naprawdę na, na bogato i uwielbiam taką. No i dobra, i to mamy. Teraz kroimy cytrynę, także na pół. Wyciskam z niej sok, wrzucam. Tak samo do drugiej. Tutaj jeszcze kawałek mi został, więc jeszcze wyciskam. I teraz łyżeczka, pokaźna taka łyżeczka miodu i cynamon. I gotowe. Przepis na tą herbatę zimową jeszcze zapiszę w opisie. I będę się już z Wami żegnać. My sobie teraz zjemy jeszcze kanapki, wypijemy tą herbatę, a później, jeśli chłopciu zaśnie, to zjemy sobie jeszcze mandarynki i kupiłam nam takie chrupki orzechowe Curly, trzydzieści procent mniej tłuszczu i może uda nam się jeszcze coś obejrzeć. Także ja się już z Wami żegnam. Jeśli vlogmas Wam się spodobał, to dajcie koniecznie kciuka w górę, napiszcie komentarz i widzimy się już jutro. Cześć!